Dzisiejszy mecz posędziuje oprócz sędziego Kaczmarka pan Paweł Breskę, a na liniach Michał K S U Tychy zastąpił Johna Murraya i w odpowiedzi Jeziorski. Jeziorski strzela, broni Szimboch. Mują krążek. Mroczkowski. Mroczkowski strzela, broni Szimboch, ale wypada. Krawczyk do Kruczka. Kruczek wjechał do tercji, zamach, strzela, broni Lewartowski. Jechał między koła bulikowe, strzela i krążek niczym muchę złapał teraz Kamil Lewartowski. Krążek, ale jeszcze Szczechura. Komorski, dobre odegranie tam przed bramkę Szimbocha i gol! Wykorzystują Tyszanie. Można powiedzieć, że to taka firmowa akcja. Ściągnął tam na siebie najpierw Komorski, obrońców G K S-u Katowice. Później Mroczkowski, który dograł, o ile dobrze dojrzałem, chyba krążek do oznaczonego numerem bramką Lewartowskiego. Andersons indywidualnie strzela, broni Lewartowski, chociaż ten krążek w kolejnym ataku Szczechura już zostawił krążek, strzał, broni Szimbocha, próbował do Stoklasy, Stoklasa zostawił krążek Michalskiemu, Michalski strzela, pewnie Lewartowski. Marzec. Przeszkadza mu Łopuski, przejął ten krążek środkowej strefy, Wanat już na drugą stronę, Starzyński strzela, ależ gol Starzyńskiego! Zgubił krążek Szymon Marzec, wykorzystali to katowiczanie i piekielną bombą Filip Starzyński pokonał Kamila Lewartowskiego, a zatem na trzy minuty trzydzieści jeden sekund mamy remis w Katowicach. G K S Katowice wyrównuje stan meczu. Jed Galant, Ciura, Ciura strzela na bramkę Szimbocha, wyjechał Szimboch, złapał do, do e, wznowienia, okrążek powalczy Filip Komorski, Jesse Rotla, Rotla lepszy w tym prowadza e, akcję tyskiej drużyny, strzał broni Juraj Szimboch. Walczy jeszcze o ten krążek. Strzał z niebieskiej Zielińskiego, ale drużyny w tym ataku, ale świetnie teraz Mroczkowski, Mroczkowski podaje do Cichego i ale jeszcze lepsza obrona, ale teraz Cichy, druga szansa, słupek obił teraz. Ten krążek naprzeciwko Jesse Rotla, on wygrywa Andersons. Po lodzie broni Lewartowski, padły łupem Galanta. Jak będzie tym razem? No też dobrze, ale gol! Galant wprost na kij Krężołka, Patryk Krężołek nie zwykł marnować takich sytuacji. Wykorzystuje Patryk Krężołek ten bulik wygrany przez Galanta i G K S Katowice obejmuje prowadzenie. Patrykowski na drugą stronę, Kotlosz pod bramkę Szimbocha, Szimboch broni. Nieporozumienie Szimbocha z Kruczkiem i Tyszanie przed szansą.
No nie wiem, czy poszli na grzyby katowiczanie w tej przewadze, czy klasy, a więc Filip Stoklasa uderzony tam kijem. Dobrze, teraz zagranie do Wajdy. Wajda strzela proste Szymonem Marcem do Katowic, a tymczasem Pasiut broni Lewartowski. Gdzieś tam ten krążek. Michalski strzela, jeszcze dobitka, jeszcze próba, ale teraz sporo szcz... Pasiut, lepszy strzał Kruczka prosto w nogi tam i gol! Obejmują katowiczanie prowadzenie, a gola zdobywa Bartosz Fraszko po tym strzale Macieja Kruczka, bezpański krążek na kiju Bartosza Fraszko, a zatem zdecydowanie lepiej katowiczanie w tej przewadze i po... uznał, że już wszystko w porządku. Sędzia międzynarodowy Bartosz Kaczmarek rozpoczyna trzech bulików. Bizacki, Kotlosz strzela, broni Szimboch, ale zbija do boku. W odpowiedzi zostawił krążek Ciura wprost do raka Szimbocha. Akcja Krężołka, Krężołek do Pasiuta, Fraszko, Pasiut. Co zrobią katowiczanie? Gol! Tik-tak-toe! Zabawili się katowiczanie. Pasiut, Fraszko, Krężołek i krążek ląduje po raz czwarty w bramce Kamila Lewartowskiego. Już wydawało się, że przedobrzyli katowiczanie przed bramką. Dobrze teraz to zrobił zawodnik tyskiej drużyny. Odwrócił się Szimboch, co wyprawia w bramce, ale naprzeciwko niego Kotlosz, Krężołek. Dobre podanie, co zrobi Fraszko tym razem ogłosił Jeziorski. Jeziorski strzela, Szimboch broni. Natomiast kibice w Katowicach mogą zacząć świętować ten weekend, bowiem ich drużyna zwyciężyła.